Oblicz stężenie procentowe nasyconego roztworu jodku potasu w temperaturze 40 stopni. Korzystaj z wykresów. Dobra. Bardzo chętnie skorzystam z wykresu. KI to jest ten. Temperatura miała być jaka? 40 stopni. Szukam i zaznaczam. 40 stopni. Pięknie nam się tutaj składa. O, 160. Rozpuszczalność 160 gramów na 100 gramów wody. A, to ma być stężenie procentowe. No to liczymy. Stężenie procentowe równa się. Masa substancji 160. Ile waży roztwór? 160 plus 100. Razy wszystko 100%, bo stężenie procentowe, jednostka musi być koniecznie procent, tak? No to liczę dalej. W takim razie to stężenie procentowe to się równa. Jest magiczna odpowiedź? Jest. Po przemnożeniu przez 100 i podzieleniu przez 260, czyli 1600 przez 260 wychodzi nam 61,5%.